Witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem witam wam z, Was z pola bitwy, ponad dwustuletniego pola bitwy raszyńskiej. Będą to nielegalne poszukiwania w nocy, gdyż w dzień ten teren jest nieosiągalny albo niewygodny do poszukiwań. Przełączymy się za chwilę na zielone światło, potestujemy nowego Makro Racera, potestujemy nową czołówkę, która służy nam za oświetlenie w tym momencie L E D. Prze- za chwilę przełączam się na zielone światło i bezpośrednio będziecie mieli relację z kamery. Dookoła widać panoramę, to są pola, wszystko jest w zasadzie opuszczone, pełna ciemność, jestem tutaj zupełnie sam. E, za chwilę pokażę Wam, jak wygląda nowy Makro Racer. Będę przeczesywał te pole. Wiem, że z tej strony, z której pokazuję w tym momencie, szła ofensywa austriacka w kierunku miejscowości Jaworowa. W miejscowości Jaworowa była polska bateria armat. Mniej więcej jakiś kilometr stąd. Po prawej stronie około trzech do czterech kilometrów jest miejscowość Dawidy. Ok, zaczynamy zabawę. Uruchamiamy Makro Racera. Jestem na słuchawkach, więc nie będziecie słyszeli na pewno dźwięku. Tryb dwutonowy. Szukamy miejsca bez metalu. Wszędzie żelazo. I zaczynamy kalibrację do gruntu. Pikło, pikło, znaczy, że jest ok. Możemy przystąpić do znalezisko dzisiejszego dnia.
Pierwsze dobre szukanie.
Stara plomba za pomocą Makro Racera. Dość ciekawa rzecz. Zobaczymy, co dalej. Idziemy w kierunku. Kolejna ciekawa znajdka.
Drogi.
Duży guzik. Zobaczymy, co dalej. Dalej idę w kierunku drogi.
Stara moneta.
Prawdopodobnie kopiejka. W tym świetle nie widać. Piękny, ładny sygnał, powtarzalny. Płytko. Rewelacja. Proszę bardzo. Piękny stary guzik. Gaciak, co prawda, obok kopiejki. Następna moneta. Naprawdę Makro Racer sprawdza się rewelacyjnie. Prawdopodobnie też kopiejka albo coś innego. W tym zielonym świetle maskującym niewiele widać. Zobaczymy to w domu po prostu po oczyszczeniu.
Niesamowita kosiarka.
Kosiarka na monetki, idealny sygnał, kopiemy. Kolejna monetka niezidentyfikowana, dość zniszczona, ale na pewno stara. Wszystko po umyciu ukaże się później na podsumowaniu.
Kolejna monetka.
Totalne szaleństwo, kolejna moneta. Nawet nie wiem jaka, zobaczę dalej.